Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy, kurde, jak widzicie, nowy sezon Kacusiowic. Zrespiliśmy się tu w dżungli. Mhm. Więc o bambusika sobie weźmiemy. W dzisiejszym odcinku ogólnie taki początkowe. No. Więc trochę drzewa nazbierać trzeba. Opa. No i musimy... Nie wiem po co nam więcej. Zaraz idziemy szukać terenu. <clears throat> Mm. Musimy skraftować kilka, są takie początkowe rzeczy. Drewniany kraftujemy. I idziemy po kamień. Mm. <clears throat> Troszeczkę nakopiemy tego kamienia i będziemy <clears throat> szukali terenu. I w następnym odcinku pójdziemy do... Sorry, mam lekką chrypkę. I pójdziemy do cave'a w następnym odcinku. Kurde. Nie lubię dżungli, więc dlatego szybciutko. Najważniejsze rzeczy. To na razie starczy crafting weźmiemy ze sobą. No, poczekajcie. No, więc trochę drzewa jeszcze muszę nakopać. No szybko. Ja pierdolę. Sorry widzowie, ktoś mi do pokoju weszedł.
Dobra, mamy trochę tego, więc idę trochę poszukać rzecz terenu idziemy szukać, żeby jak najszybciej z tej dżungli wyjść. O, papuszki, ale ładne oko, zrobię sobie to, ale będzie za dużo mobów. Potrzebujemy trochę tlenu. O. Duży kejwik. Ile bambusów wezmę trochę, no, żeby zrobić te drewno bambusowe potrzeba. Więc zbieram sobie może ze stak bambusów, więcej nie potrzebne. Potem sobie muszę zrobić farmę tych bambusów. A że więcej bambusów nie chcę na razie, zrobię sobie <clears throat> tam farmę. Jest, jak tu przez te bambusy ciężko przechodzić jest. Znajdziemy, Jezu. Nie cierpię chodzić, kurde, po tych dżunglach zasranych. Najgorszy spawn to mogły być te zasrane dżungle. Nie miało gdzie mnie zrespić, tylko w dżungli. A arbuzów pozbieram na jedzonko. O, wyszliśmy powoli z dżungli. Czy jeszcze jesteśmy? Jezu. <clears throat> O, fajny płaski teren tu jest. Podejrzewam, że tu już możemy zacząć się osiedlać. <clears throat> Najfajniej było, jakbyśmy wioskę znaleźli. Mhm, taki akacjowo. Górski, no. No tu se teren wyrównam. No i na tym będzie mój dom. Węgla. <clears throat> Węgla jeszcze trochę nakopiemy za chwilę. Tylko weźmiemy bardziej. Sorry, że tak się jąkam. Wezmę trochę kamienia nakopiemy. Jak nakopiemy kamienia, to węgiel zbierzemy. No i tutaj musimy wyrównać teren i będziemy tu zbudowali domek. W następnym odcinku pójdziemy do cave'a, bardziej po lepsze itemki. <clears throat> Może na następnym tym odcinku będzie Barcio, ale nie wiem tego. Pamiętajcie też wbić na jego kanał i serwer Blue PvP. Mm. IP do Blue PvP macie w opisie oczywiście, jeśli chcecie pograć, zapraszam. Dobra, na razie węgla za więcej już nie potrzebuję. Czekajcie. O. No i tu już możemy zacząć budować domek. Znaczy domek, miejsce, bo już widzicie, noc idzie. Aby nam tu moby nie wchodziły. Tym sobie jeszcze. Cholera jasna. Dobrze, widzowie, już. Jak widzicie, noc idzie już. Rozstawimy tego kobelka. Widzowie, ten domek zacznę ogółem budować tu już. Poza go skończymy, zapomniałem craftingu wziąć, super. Zrobimy go, zrobię ten domek poza kamerą. No więc siemaneczko, widzowie, i żegnam.